Porozmawiajmy o profilaktyce. Jak czas pandemii i funkcjonowania online wpłynął na codzienność młodzieży?
Co możemy zrobić i czy możemy zrobić coś zaraz, od razu, jeżeli chodzi o technologię? Bo zauważyliśmy, że nasze cudowne dziecko, które było wręcz słodkim aniołkiem, nagle zaczęło zamykać się w swoim pokoju. W momencie, kiedy mówimy przestań grać, przestań oglądać kolejne filmy, tylko zabierz się za coś innego, wyjdź na dwór, zgrzyta zębami, obraca się napięcie, reaguje agresją, że nasz nastolatek stał się tak naprawdę, jak to mówią rodzice, mam zombie w domu, czyli zniknął nam, nie możemy do niego dotrzeć. I widzimy, że wcześniej miał pasję, miał kolegów, wychodził na zewnątrz, córka spotykała się z koleżankami, miały o czym porozmawiać. Teraz mówią nam o tym, że przecież są, że rozmawiają, że wymieniają się na komunikatorach. Więc jaka jest ta różnica? No, różnica jest chyba taka, że funkcjonują w świecie, w którym jest nadmiar ekranów i technologii i nasz mózg tak ewolucyjnie nie jest do tego przystosowany. I o ile w czasie pandemii siedzieli 9 godzin przed ekranami średnio, to można powiedzieć, że to jest etat z nadgodzinami i możemy to wytłumaczyć nauką, to musimy zdać sobie sprawę z tego, że oni byli tam obecni na 3 urządzeniach na przykład naraz, komputer, smartfon i tablet. I do tego wszystkiego na każdym po 3 do 5 aplikacji, programów uruchomionych naraz. Czyli mamy lekcje zdalne, mamy jakieś zadanie, mamy jakiś dokument, mamy przeglądarkę, ale mamy jednocześnie film, muzykę, grę, czat do tej gry, mamy komunikator, mamy cały czas powiadomienia na przykład z mediów społecznościowych. I cóż to się dzieje w takiej hiperzadaniowości? Ja to nazywam multizadaniowością, żeby zdać sobie sprawę z tego, że robimy faktycznie to przysłowiowe 15 rzeczy naraz, czyli nigdzie nie jesteśmy w pełni. Specjaliści mówią o tym, że jesteśmy semi-obecni. I to powoduje ten nadmiar, to zalanie naszej głowy zarówno dopaminą związaną z układem nagrody, ale z ciągle uruchamianym odruchem orientacyjnym, szansa czy zagrożenie, z ciągłą mieszanką hormonów, które szaleją, tak, substancji jak adrenalina, właśnie dopamina i do tego wszystkiego zalewający mózg kortyzol powoduje, że no właśnie, mamy zombie, mamy dziecko, mamy młodego, który nie umie mówić o swoich emocjach, nie potrafi spokojnie zareagować, bo w tym nadmiarze tych substancji, które są w mózgu, mózg po prostu się broni i wyłącza te obszary, które odpowiedzialne są właśnie za konstruktywne myślenie, za podejmowanie decyzji. Mówił o tym niedawno goszczący w Polsce profesor Manfred Spitzer z Niemiec, psychiatra, kiedy pokazywał zdjęcia właśnie mózgu osób na przykład uzależnionych od środków odurzających, gdzie całe obszary mózgu były właśnie wyłączone i proszę sobie wyobrazić, że te same obszary mózgu były wyłączone u osoby, która była uzależniona od mediów społecznościowych, czyli mamy już w tej chwili coraz większą wiedzę o tym, że wśród uzależnień behawioralnych te właśnie od technologii nawet dokładnie co, gdzie i w którym momencie jest, jak reaguje po prostu mózg, możemy obserwować, no bo właśnie też <laughs> dzięki technologiom my zaczęliśmy inaczej postrzegać człowieka, bo przestaliśmy badać martwy mózg. My w tej chwili badamy żywe organizmy, takie to, co dzieje się tu i teraz. Więc co tu i teraz, bo czasem jest tak, że potrzebna jest terapia, potrzebne jest już wsparcie specjalisty, ale co ja mogę zrobić w domu? Co ja mogę zrobić w szkole? Najprościej ustalmy zasady. Młodzi sami mówią o tym w czasie warsztatów, które prowadzę, że potrzebują naszego wsparcia, bo oni widzą, że sobie nie radzą z tymi trudnymi emocjami i wiedzą, że coś kryje się w tych technologiach, że są jakieś mechanizmy, które powodują, że mówią chodź, chodź do mnie, rób tak jeszcze i to jest ten słynny układ nagrody. Więc pomóżmy im w tym. Zróbmy takie strefy w domu, które są bez smartfona. Przede wszystkim zadbajmy o dobry, zdrowy sen, bo to jest kluczowe nie tylko po to, żeby nasze dzieci wyrosły pięknie fizycznie, ale też po to, żeby mózg w czasie nocy wziął prysznic, żeby pozbył się toksyn, żeby nastąpiły procesy regeneracyjne, ale też cały proces pamięciowy, uczenia się, zapamiętywania.
Kiedy jemy razem posiłek, to patrzmy sobie w oczy, a nie w smartfony. Czyli ustalmy, że kiedy jesteśmy razem, odkładamy te telefony. Jeżeli mamy dzieci młodsze, to jednak nie szukajmy zastępstwa, nie róbmy z ekranów niani, tylko poświęćmy ten czas. I teraz pytanie, jak pokazywać w ogóle dziecku świat? No właśnie w ten sposób. Chodź, zadzwonimy na przykład do babci albo do cioci i ja pokażę tobie, że to narzędzie do czegoś służy. I w ten oto sposób, małymi krokami uczymy młodego człowieka, że kiedy podchodzę do technologii, podchodzę do smartfona, podchodzę do komputera, to planuję, co chcę na nim zrobić. I wówczas jest nam też łatwiej poradzić sobie z sytuacjami, kiedy tak po prostu dla zabicia czasu chcemy zacząć oglądać na przykład jakiś film. I to fajnie jest móc obejrzeć film, na który mamy ochotę, nawet poszukać gdzieś w zasobach internetu coś, co oglądaliśmy wiele, wiele lat temu. Ale chyba wszyscy przyznamy, że czymś innym jest obejrzenie filmu, który pamiętamy, a czymś innym jest zatracenie się w tym oglądaniu. To znaczy, że cały dzień nic innego nie robimy, nie wychodzimy z łóżka, tylko oglądamy jeden odcinek na przykład za drugim. I tu jest właśnie zadanie dla nas. Ustalajmy czas, mówmy o regułach, o tym, że też dom jest naszą wspólną przestrzenią i szczególnie nastolatki zaprośmy do takiego, bym powiedziała, wspólnego zaplanowania naszego funkcjonowania w domu bez ekranów. I to będzie nas kosztowało wiele wyzwań, bo na przykład poprośmy ich o to, żeby nam pokazali swoje pasje, takie niezwiązane z internetem, niezwiązane z technologiami, aczkolwiek pewnie oni swoje osiągnięcia prezentują w internecie. Ale jeżeli mamy młodego człowieka, który na przykład jeździ na deskorolce, to wybierzmy się z nim do skateparku i zobaczmy, chociaż obiecuję, będzie groza w oczach, <laughs> co on potrafi zrobić, bo to, co myślę, że chciałabym, żeby usłyszał każdy rodzic, to to, kiedy dziecko mówi, co jest dla niego najważniejsze, taką największą nagrodą. Ten czas, który ty mi dajesz, ten moment zatrzymania, twoja uważność, nawet kiedy ja się buntuję, kiedy nie radzę sobie ze złością, to jest mi potrzebne to, że ty jesteś i mnie nie zostawiasz. Więc bądźmy z naszymi dziećmi i towarzyszmy im, a dzięki temu zobaczymy, jak wyrastają piękni, dojrzali ludzie.
W jaki sposób nadmiar technologii wpłynął na dorosłych i budowanie relacji?
Mamy coś takiego, że mówimy, bo nastolatek siedzi ciągle w ekranie. To ja chciałam powiedzieć, że nie tylko badania, ale i praktyka pokazuje, że niedaleko pada jabłko od jabłoni. I prowadząc zajęcia zachęcam rodziców, ale też nauczycieli, w ogóle dorosłych do tego, że kiedy rozmawiamy o przebodźcowieniu, kiedy rozmawiamy o zespole stresu elektronicznego, już o konkretnych też przypadkach, żeby obok siebie w czasie spotkania na karteczce za każdym razem, kiedy będą mieli ochotę tylko zajrzeć do smartfona, co się wydarzyło, stawiali kreseczkę. Proszę mi wierzyć, jest chwila konsternacji, kiedy w ogóle proszę, żeby odłożyć te smartfony, odwrócić je, żeby nie było widać tych wszystkich powiadomień. I jest taka groza, mała rozpacz w oczach, ale po pierwszej części sami podchodzą i mówią, to jest niesamowite. Ile razy faktycznie chciałem zajrzeć, tak? To jest doświadczenie, które w ogóle zmienia mi perspektywę. I wówczas mi też jest łatwiej wiele rzeczy wytłumaczyć, ponieważ pokazuje, że technologia, no cóż, jest ogromną konkurencją dla nas rodziców właśnie poprzez to, że ona tak zabiega o naszą uwagę, jest po prostu doskonałym narzędziem marketingowym i to jest, bym powiedziała, jej siła taka, która napędza wiele, wiele rzeczy. <clears throat> I to, co my możemy zrobić? Kiedy najczęściej używamy smartfona? No, pierwszy argument to jest budzik, więc proponuję zwykły. Nie ma co ukrywać i wielu fachowców i praktyków o tym mówi, że najzwyklejszy budzik i może być bardzo zabawny, ale też może być bardzo gustowny. Przypilnujmy, żeby na przykład poranek nie zaczynać od tego, że szykuję kanapki czy w ogóle śniadanie dziecku do szkoły, a jednocześnie przeglądam maile służbowe. Ja wiem, że praca jest ważna, ale ważne jest też pokazywanie, że potrafimy dać sobie radę, chociaż nie jest łatwo i możemy na przykład młodemu też powiedzieć człowiekowi, słuchaj, dzisiaj tak, zobacz, Jest taka sytuacja, że się bardzo spieszę, bo mam bardzo ważne spotkanie w pracy, ale chciałabym, czy chciałbym z Tobą porozmawiać, kiedy się spotkamy po południu. Czy znajdziesz dla mnie czas, żeby tak zaprosić? Ale teraz proszę Cię, usiądźmy i zjedzmy kanapkę, albo ja wypiję kawę, a Ty swoją ulubioną herbatę, tak żebyśmy pomyśleli o tym na przykład, czy coś miłego mamy do zaplanowania. Bo to, co ważne, my bardzo często rozmawiamy o problemach i trudnościach, a nie rozmawiamy o dobrych rzeczach, które nas spotykają. I kiedy pytam młodzież, czy usłyszeli komplement, to jest cisza. I czasami zdarzy się jedna osoba, moja mama mi dzisiaj powiedziała, że widzi, jak bardzo się na przykład staram, że chcę tutaj pomóc czy poprawić oceny, że docenia to. I niech to będą właśnie takie prawdziwe komplementy. Co to nam daje też? To uczy nas komplementowania naszych na przykład współpracowników, tak? Czy w ogóle osoby, z którymi pracujemy. I to naprawdę poprawia relacje i skraca też dystans. I nie musimy dawać lajków i buziek <laughs> w mediach społecznościowych. A nawet jeżeli zauważymy, że w mediach społecznościowych pojawi się na przykład jakiś wpis, że ktoś został gdzieś zauważony, albo nawet ma na sobie, jeżeli chodzi o kobiety, jakąś piękną biżuterię czy sukienkę, w której jest wyjątkowo dobrze, to mam propozycję. Nie róbmy tego lajka czy serduszka, tylko wykorzystajmy po prostu smartfon jako telefon i zadzwońmy i powiedzmy: słuchaj, jak pięknie dzisiaj wyglądasz. To są twoje kolory, tak? Dawno cię na przykład nie widziałam i dobrze cię taką widzieć. Więc to są, spójrzmy, drobne rzeczy, ale one naprawdę zmieniają w ogóle nasze funkcjonowanie.
Jak zacząć rozmawiać z młodzieżą o trudnościach i problemach?
To chyba ważna informacja jest przede wszystkim taka, że szczególnie jeśli chodzi o trudności, dla mnie to też było odkrycie, że to nie jest tak, że młodzi do nas przyjdą i nam o tym powiedzą. Jest naprawdę bardzo mała liczba osób, która tak zrobi. I gratuluję tym rodzicom, którym się już to udaje, bo to znaczy, że oni pracowali na to, żeby młody człowiek do nich przyszedł i to powiedział. Jednak badania pokazują, że młodzi nawet mając do czynienia na przykład z przemocą, tak, i jedną z jej form w internecie, nie mówią nam o tym. I <clears throat> to jest właśnie To, dlaczego my powinniśmy czasem się zatrzymać i odłożyć różne rzeczy trochę na bok i poobserwować nasze dziecko, bo tak naprawdę i też nauczyciel, szczególnie wychowawca, znamy swoich uczniów, to my ich znamy bardzo dobrze. Czasami jeden uśmiech, jedno spojrzenie pokazuje, że coś jest nie tak w tym spojrzeniu, jest jakieś przygaszone. I znajdźmy taki przede wszystkim obszar, żeby to nie było, jeżeli chodzi o nauczycieli, w takim szerokim gronie, tylko gdzieś tak subtelnie, jeśli chodzi o rodziców, żeby nie było w biegu właśnie przy jakimś wychodzeniu. Zadbajmy o tą przestrzeń. Taka profilaktyka połączeń poprzez profilaktykę architektury zachowań, czyli rzeczy, które są najbliżej nas, mają na nas wpływ. Więc niech to będzie nawet ten bezpieczny dla nastolatka jego pokój. Przysiądźmy i przede wszystkim zapewnijmy go o tym naszym wsparciu. Powiedzmy na przykład coś takiego, że słuchaj, widzę, że ostatnio coś się u ciebie zmieniło. Częściej spotykałeś się z kolegami, wychodziłeś na mecze, teraz tak się nie dzieje. Możesz mi powiedzieć, tak, czy co się dzieje, tak, bo widzę różnicę w twoim zachowaniu, a nie startować na tej zasadzie, tak, grasz za dużo, tak, siedzisz tylko przed tym komputerem, nic nie robisz. Zobaczmy, zupełnie inne wyjście. To nie jest tak, że nastolatek otworzy ręce i nam powie, dobrze, to super, że przyszłaś, to teraz z tobą porozmawiam. Nie, często jest tak, że nam odburknie, nawet może być niemiły. Myślę, że wtedy trzeba naprawdę sporo zaparcia, usiąść na brzegu łóżka i powiedzieć, widzę, że to jest jednak trudny temat. Dla mnie to też jest trudne. Bardzo cię kocham, nie wiem, jak tobie pomóc i potrzebuję tu z tobą posiedzieć, bo dom jest naszą wspólną przestrzenią. Pomyślmy o tym, że ten pokój nastolatka no jest też po prostu naszym domem, a to jest nasze dziecko i tak, żebyśmy my też powiedzmy o tym, że chcę poradzić sobie ze swoimi emocjami, bo widzę, że coś takiego się dzieje, że wręcz mnie odrzucasz. I po takich naprawdę próbach, czasami to jest 10-15 minut, a czasami są 2-3 podejścia, ale zaczyna się rozmowa i ważne, słuchanie przed mówieniem.
Najpierw wysłuchajmy, dopytajmy się. Stawiajmy najpierw pytanie dlaczego, co się za tym kryje, tak żeby usłyszeć, czego nasze dziecko potrzebuje. I z doświadczenia powiem, że najczęściej potrzebuje naszej uwagi, zarówno nas jako rodzica, ale też nas jako nauczyciela, żeby zauważyć nie tylko pogoń za programem, tak, za jego realizacją, ale za tym, że na przykład nie dają sobie rady w takiej społeczności szkolnej, że są klasą, a czują, że są niezintegrowani, a chcieliby być zespołem, a nie potrafią w tym zespole pracować, a tyle słyszą o tym, że teraz się mówi o pracy zespołowej, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o na przykład koniec szkoły podstawowej czy szkołę średnią, a oni sobie nie radzą w takiej pracy, więc ile wyzwań przed nauczycielem czy wychowawcą, żeby im pokazać, na czym ta praca zespołowa polega, że to nie jest tak, że dam tobie zadanie i masz je wykonać, tylko najpierw porozmawiajmy o tym, co każdy z Was potrafi robić najlepiej. I według naszych predyspozycji, umiejętności i wiedzy podzielmy się tą pracą i wówczas można góry przenosić.
Jakie przesłanie chciałaby Pani przekazać młodym ludziom?
Słuchajcie, bądźcie prawdziwi, nigdy nie dajcie się zwieść krótkim odpowiedziom, pytajcie dlaczego. To nie jest kwestia kwestionowania czyjegoś autorytetu, ale szukania źródła. Nie dawajcie się zwieść takim prostym odpowiedziom. Ja często nawet jak przeglądam badania naukowe, to muszę Wam powiedzieć, że przeglądam 3-4 raporty i je po prostu porównuję, więc porównujcie i szukajcie i niech nie ma dla Was rzeczy niemożliwych. Szanujcie w tym wszystkim siebie, a będziecie potrafili też szanować drugiego człowieka i budować prawdziwe przyjaźnie, zawiązywać wspaniałe relacje i te więzi, które stworzycie, będą Wam towarzyszyły przez całe życie, a uśmiechu, uścisku i wspólnych łez z takimi osobami, którym możemy ufać, nie zastąpi żadna technologia.
Porozmawiajmy o profilaktyce.
Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej www.programdobrytemat.pl.